Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie na W dziesięć w Shakes and Fidget. Moi drodzy, seria, widzę, spodobała wam się, mm, szczególnie przez te początkowe szaleństwa i jeszcze chwilę tak będzie. A, są jakieś takie drobne kontrowersje. Kto jest rozważny, to zrozumie jedną rzecz. Oczywiście, nie każdy zaczyna w takiej gildii i nie każdy ma takie gemy od razu. Ale nie możecie też porównywać jednej rzeczy. Startu siedem miesięcy później na W dziesięć od startu trzy tygodnie później na S trzydzieści cztery, bo to są dwie różne rzeczy. Dużo łatwiej wystartować teraz na S trzydzieści cztery w średniej gildii niż w takiej gildii na W dziesięć. To jest fakt. Z jednego prostego powodu. Kiedy ja startuję, oni już mają aury około dwudziestu, aury w toalecie. Ja jeszcze nie mam klucza. A przy dziewięciu zwojach to jest kosmos. Nawet jak wyrównam level, to itemy będę miał dużo, dużo gorsze przez długi, długi, e, czas. W przypadku S trzydzieści cztery jeszcze jesteście w stanie wszystko odmienić, moi drodzy, więc kończąc kontrowersję, kto jest mądry, zrozumie, kto jest niemądry, to jak mu napiszemy dwa plus dwa jest cztery, powie nie. Pozdrawiam cię, Schulz. Powodzonka w serii, wierzę w ciebie, mam nadzieję, że kiedyś zaprosimy do swojej gildii. No zobaczymy. Krawcok, dzień dobry, przepraszam, że tak bez zapowiedzi usunąłem postać, ale dałem się wciągnąć, za dużo kasy dałem, no i przestałem na tym panować, tam serię gram od początku grzyba i świetnie się bawię. No i świetnie się baw. Natomiast faktycznie tak bez pożegnania to troszeczkę nieładnie. Pozdrawiam, bardzo fajny pomysł na serię. Dzięki, witam. Jak na taki level tyle czarnych kamieni? <laughs> No lecą, sypią się. Ja wystawałem po dwóch miesiącach, miałem dwieście plus, cztery miesiące gry bez grzybów. Nie robię klasera, bo nie umiem, nie umiałem, nie będę umiał. Panie Maćku, zaczynam grę na S trzydzieści cztery dzięki tobie. Super. E, no tragedii nie ma, sześćdziesiąt cztery procent widziała, widywałem gorsze. <laughs> E, moi drodzy, co tu się wydarzyło po północy? Odblokowałem pupile, mam nawet jakieś pupile tutaj, e, natchniony S trzydzieści cztery, też se nakarmiłem gorylołapa na drugi poziom, a co, niech będzie to dobra wróżba na długą serię. Eee, I znalazłem kluczyk, moi drodzy, znalazłem kluczyk, więc co będziemy dzisiaj robić w naszej serii? Po pierwsze, czy nie mam tu jakichś ataków? Hmm. No nic, na razie nie będę przewijał. Eee, po pierwsze, spróbujemy wbić co najmniej dziewięćdziesiąty piąty level na tych lochach, a może się uda i setny. Gdyby się udało wbić setny, to już w ogóle byłoby idealnie, bo ee, Ale już widzę, że raczej się nie uda, bo byśmy poszukali klucza do kibla. E, osiemdziesiąt sześć wszystkie staty. No pięknie, pięknie. I kluczyk do gemik do siłki wsadzimy. I bym mógł zacząć te epiki wrzucać trochę. Mhm. Teraz widzę, że może być problem z dziewięćdziesiątym piątym. Co to jest? Wojownik. Ej, wojownik, wojownik. Giń. Siła nieczysto. Dobra. Tak sobie pomyślałem, że od dziewięćdziesiątego piątego następny klucz, nie? Od setnego klucz do kibelka. Znowu wojownik. Wojownik czar czar. sto trzydzieści osiem. A ty jaki masz level, gościu? sto pięćdziesiąt. Uuuu. To ty będziesz miał problemy ze zginięciem. Przecież byłeś wczoraj blisko. Zaraz może jakąś broń poszukamy. Na razie spróbujmy tego misia cyknąć. Dobra. Co tu jest dalej? Mag. I widzicie, taka to jest różnica, że podchodzę z wiadem na S trzydzieści cztery do maga, to mam majty pełne. Podchodzę tutaj wojem, easy, pierwszy win. Wszystko byłoby ok z, tą, z tym balansem postaci, balansem klas, gdyby nie to, że tych magów jest najmniej w lochach. Gdyby na przykład Playa zrobiła tak, że jest balans i naprawdę te lochy są zamienne, czyli idzie mag, wojownik, zwiadowca, mag, wojownik, zwiadowca, mag, wojownik, zwiadowca, byłoby to dużo mm, uczciwiej i skończyłoby się gadanie zwiadowca overpowered. Zwiadowca jest overpowered z tego powodu, że jest dużo zwiadowców i wojowników w lochach. A dodając Twister jeszcze bardziej wzmocnili zwiadowcę, trochę woja, a najgorzej na tym wyszedł mag. Standard, co? dziewięćdziesiąty level, no dobra. Może to jest czas poszukać nowej broni. Plus dwadzieścia cztery, no to będą dobre bronie. Plus dwanaście to nie. Plus dwadzieścia z siłą. To może być dobre. Trochę słaby rozrzut, ale, ale, ale może pomoże. Mamy dużo więcej siły, trochę lepszy damage, więc teraz tylko czekać na bloki i wszystko się uda. Następny wojownik. I na koniec kto? sto siedemdziesiąty wojownik to troszeczkę za dużo jak na razie. Spróbujemy popchnąć tego zwiadowcę. I na razie zobaczcie, kurczę, jest do następnego klucza troszkę brakuje. <laughs> Niewiele brakuje, co? Jest sobie epiczek. Dobra. Musimy wymyśleć, jak pchnąć w takim razie tego woja. trzy dwieście siły, sto siedemdziesiąty level, Chryste Panie. On by nam dał level, gdybyśmy mogli sobie poszukać następnego klucza.
Generalnie, czy tu mi jakieś pupile nie dadzą levela? O, zobaczmy. Okej. Orek zginął. Kroksa raczej rady nie dam. Zobaczmy, co żeluza potrafi. Zabiła ponika. Okej. Okay. W ziemi, co potrafi Gorylołap? Zabił tutaj. Ile do tego levela? No już prawie, już prawie, moi drodzy. Okej. Musimy się czegoś pozbyć. Yy, osiemset, a w ogóle co Wiedźminka dzisiaj chce? Może coś da nam zarobić? Nakrycia głowy. O, przydałoby się zaczarować to. Skrócić czas misji na razie nie. Łupy w najazdach też mi nie. Więcej złota podczas przygód. Dobra, niech będzie. Nakrycia głowy. Mam same nakrycia głowy na stanie. Jak widzicie, więc sprzedamy coś shitowego, na przykład to. Okej. Ziemia. Co ty masz teraz tu, gościu? Gorylołapa. Okej. W mroku siorb ma kretuna. Okej. I jest cacy. Mamy dziewięć pięć. Ten damage to ci za dużo nie pomoże, więc trzeba szukać klucza. Więc moi drodzy, teraz taki jest plan. W pierwszej kolejności szukamy nowego klucza, w drugiej kolejności pupili za dnia, czyli Dzień Magmakaron, Kraina Erogenii i Kraina Erogenii. Tyle mi chyba brakuje, tak? Tu jest jeden, drugi, trzeci, tak. No to szukamy. Nigdylandia, Dziewiczy Kanion, Ugór Ogórków. Tak, wiem, orków, ale ja na to mówię Ugór Ogórków. Moczary Mery, Dziewiczy Kanion, Puszcza Zaroślańska, Magmakaron i Kraina Erogenii. To nie jest nic tego. dwa za trzydzieści, pięć za sto. Jedziemy. Gdzie jest kluczyk na dziewięć pięć? Ugór Ogórków? Tyś nie. Maerwin nie. Kraina Erogenii. Jest Kraina Erogenii. My sobie w międzyczasie kupimy jakąś klepsydrę. Jeszcze ten początek, tak jak mówię, chcę przycisnąć szybko do... Mm, do W C. A później już nawet nie będę się w każdy weekend epicki przebierał. Chodzi o to, żeby teraz już te początkowe dni troszeczkę przyspieszyć. Ok, mamy pupila ze światła, naszą dzynieczkę. Dodamy dzynieczce trochę papu.
O, czy my jesteśmy w stanie setny level wbić? Nie, na jednym lochu bez szans. Szukamy klucza w takim razie, ewentualnie Magmakaron, Kraina Erogenii znowu. Czary Mery. Nie ma, pięć za sześćdziesiąt, dobra, jedziemy tutaj. Wyspa Trupiego Mgła, czarno, jest Magmakaron, okej. To bierzemy i dostaniemy wodę. To nam się przyda. Gitara. I brakuje nam tylko ponika z krainy Erogenii, okej. Kawałek lustra. Nauczony doświadczeniem z S trzydzieści cztery nie odpuszczamy żadnego kawałka lustra. Klucze do lochów. Gdzie jesteście? Góry koronkowe, zmątrzały las, gnuśnogród. Dobra, jeszcze parę klepsydrek. To jest w ogóle nieekonomiczna gra. Dużo bardziej ekonomiczna byłaby po prostu o dwudziestej trzeciej skracać misję. Tak będę to robił, ale na razie, jako że nam na odcinku dużo ciekawych, fajnych rzeczy wychodzi, to sobie pociśniemy. A, i zapewne zauważyliście, że od wczoraj zmieniły się miniaturki pod filmami. Dziękuję twórcy, link do jego kanału, tak się umówiłem z nim, będzie pod tym filmem, więc zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę C S ika sobie zerknąć czasem. Eee, Góry koronkowe, dzień Magmakaron, nie, to tylko już Magmakaron mnie interesuje, okej. Nie, nie chcę tego. Także dzięki Ci serdeczne za fajne miniaturki. Hmm, o. A, po górze cienistej skały, moczary Mery. Znowu się skupić nie mogę. Hmm, e, no oczywiście na każdej serii e, o tym powiem i do każdej serii będzie dodany odci-, e, link do Twojego kanału, mój drogi. Step spragnionych, gdzie jest mój klucz? sto za... Tu nie powinienem wybierać najkrótsze misje, ale wiecie jak to jest. Dobra, coś byśmy się tu pozbyli znowu. Te majty są słabe. Dobra, daj ta klucza. Ewentualnie Magmakaron. dziesięć za dwieście osiemnaście. No weźmiemy to zadanie. O, znowu nie mam... Ej, no. Także kończąc temat, jeszcze raz dzięki za miniaturki, z własnej inicjatywy zrobione, bardzo fajne, od razu wdrożone i zapraszam na kanał naszego kolegi, który te miniaturki zrobił. Link pod tym filmem.
A teraz dajcie klucz. Broń. Plus szesnaście jeszcze? Oh my god. Żeby miała dziurę, to jeszcze bym ją nawet pewnie założył. Dobra, moi drodzy. Ostatni grzybek. Gdzie jest klucz? Góry koronkowe, pustynia przesłoneczna. Nie ma klucza, ale lipa. siedem, pięć za sto dwadzieścia trzy. Gdzie jest mój klucz? Nie chcę tego badziewia. Chociaż jest to niezłe badziewie, wbrew pozorom. Klucz! Lustro. Tarcza. Dobra, lustro, bo później mi nie dadzą do dwieście dziewięćdziesiątego levela. Klucz! Klucz, klucz. I widzicie, moi drodzy, widzicie to? Nie ma klucza, więc kolejny mit, moi drodzy, padł. Nawet jak macie grzyby, a nie macie klucza, to możecie się pocałować w nos. To jest kolejny mit z S trzydzieści cztery, który ściemniali, że to jest nieprawda. I widzicie, nie ma awki, nie ma klucza i lipa. Widzicie? To jest prawda, tak, moi drodzy, to jest prawda. Nie ma klucza, nie ma zabawy. Zobaczmy, czy jakaś nowa broń nam wpadnie. Plus dwanaście na szczęście, nie bardzo, nie bardzo, ale czy my nie musimy wymienić jakichś itemów? Chyba musimy też, bo mamy strasznie słaby armor. Ale to już dzisiaj tego nie będziemy robić. Dzisiaj spróbujemy sobie wymienić broń, ale nie na taką siła zręczność. Wytrzymałość, ale tylko plus sześć to słabiutko, moi drodzy. Słabe te bronie zaczynają nam wypadać. Plus osiem, plus sześć, siła szczęście to nie. Plus dwanaście, ale zręczność, inteligencja, no szok w trampkach. Plus sześć, siła szczęście. A i była... A, dwie bronie zmarnowałem. Mam nadzieję, że były takie beznadziejne jak ta. Szczęście, zręczność, no tak. Zręczność, wytrzymałość, no tak. Wytrzymałość, szczęście. Easy, moi drodzy, easy. Hej. Plus dwa. Plus dziesięć, proszę. Zręczność, wytrzymałość. Plus dziesięć, siła, wytrzymałość. Okej. Może nie jest jakoś wybitnie superancko dużo lepsza, ale my tutaj powinniśmy wsadzić gem na siłę. A!
Na siłę mówię. Na siłę, a! Dobra. Byle jaki aby był. Tak ma ponad dwieście. Idziemy do Wiedźminki, żeby dała mu trochę damage'u. To nam na razie szkoda kasy. Łup za sześć tysięcy też szkoda kasy, bo będę to przecież zmieniał za jakiś czas. Ten itsik. Okej. Co my możemy zrobić? Możemy spróbować tego gościa jakoś killim. Nie wiem kompletnie w jaki sposób. Pewnie tak jak wczoraj zostawimy sobie jednego misia na, na następny dzień, bo tu się nic nie zbliża. A szkoda. Ja pewnie po północy poszukam spokoju tego klucza kolejnego, bo bez niego nie ruszymy. A później w dzień poszukamy ostatniego pupilka i może już będzie klucz do toalety, zobaczymy. Chyba że w nocy trafię na zadanie na pupila, to zrobię przerwę, nie? Nie, tu jak widzicie jest to kompletnie bez żadnych częsów. Dobra, tu już nic nie mam, w kiblu nie mogę jeszcze nic zrobić. Idziemy na arenę, dziesięć ataków jakiś musimy zrobić. Raz, dwa, o, ktoś się postawił. Dużo się stawia. Dobra, to mi się nie podoba, że się tak stawiają, więc wydamy te pieniądze na staty. Ciężko się tutaj robi to. A wydamy te pieniążki na staty. Hmm, siema. czternaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Jest pięćset, tu trzy, damy, bo niech będzie sto czterdzieści, tu sto, tu jeszcze dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O, już przeklikałem. Tak ładnie miało być. Dobra, damy trochę szczęścia. No, dowalimy setkę. Stać nas. Jeszcze piętnaście. Jeszcze dwa. Jest, dobra. Tu dodamy w takim razie jeszcze czterdzieści. Jeszcze cztery. Dobra, jest ładnie. czterysta, pięćset, sto, sto czterdzieści, to tu dziesięć. Było ładnie. I resztę władujemy tutaj. Ile wlezie w siłę? pięćset dwadzieścia siedem, osiem, dziewięć i do pięćset trzydzieści brakuje. Nieważne. Wracamy na nasze dziesięć walk. Kurde, coś za silnych rywali mi daje. Albo ja za słaby jestem. Kwestia tego armoru też bardzo ma znaczenie.
W tych pojedynkach z wojownikami i zwiadami. Z magami, jak widzicie, jako tako idzie. Paulineczka! Nie, Paulina. A z wojami, jak widzicie, ten armor jest troszeczkę za słaby i ze zwiadowcami. Okej, ale zrobiliśmy dziesięć ataków. Super, zbrojownia, gabinet magii, stajnia, pupile, pupile. W ogóle nie zrobiliśmy jeszcze ataków pupile, moi drodzy. Ataków pupile. Światło! Dwa pupile, <laughs> dwa levele. <laughs> Co, czym my tu zrobimy? Moi drodzy, jak to czym? Pójdziemy z gorylołapem. Nasz goryl, goryl morderca. Dobra. Dwa i cztery. Uuu, dwa i cztery. Dawaj go ogniem. Chomp jest the best. O, już tu nakarmione mam. Jeden pupil na czwartym poziomie. Uuu, uuu. Żeluza na dodatek. Dobra, coś byśmy tu sobie wywalili jeszcze. Powiedzmy coś za dwa tysiące, czy coś za dziesięć tysięcy. Za dziesięć. Za dziesięć. W sumie dzisiaj ten kamień też możemy już wywalić. I dodamy sobie tutaj pięknie statkę. Hahaha. Okej. Pupile, pupile. Jeden pupil, łączny poziom dwa. Trudno mi się zdecydować, czy zabić go światłem, czy mrokiem. Chyba pójdę w mrok. <laughs> Uuu, trzy trzynaście, dobra. To tu się nam już jakiś kozak trafił. To go odpuścimy. Woda nakarmiona, światło nakarmione, ziemia niezdobyta. Mrok nakarmiony, ogień nienakarmiony. No dobra. Doktora W W W zakręcony, grzybiarz, postać. Jakiś klaser wbiliśmy nawet niechcący. Portalu gildii nie mogę walnąć, portalu gildii tego też nie mogę walnąć. Ciekawe, czy teraz jak podniosłem trochę staty, jestem w stanie go zabić. Nie. Trochę za słaby jestem. Ale nic to. Spróbujemy. Jakie to wczoraj mieliśmy miejsce? pięć dziewięćset trzydzieści cztery. Spróbujmy w takim razie podnieść trochę klaser. Dobra, ale musimy to robić na magach. <laughs> Musimy to, moi drodzy, robić niestety na magach. Bo z nimi mamy większe szanse przez ten nasz armor. Aj. Ej! Co ty robisz? No. No. Klaser będę uzupełniał pewnie kiedyś w wolnej chwili. Na razie robimy go systemem co się uda, to jest.
Yy, a co się nie uda, to nigdy nie będzie. <laughs> Nie, nie, będzie, będzie. Będzie, będzie już niedługo. siedemdziesiąt sześć procent. No dobra, starczy. pięć tysięcy czterysta. Próbujmy do top pięć tysięcy wejść. Trzeba by jakiegoś ustrzelić słabego maga. Na przykład ten, zobaczcie, sto trzeci level mag, dwa sto, dwa trzysta, sto tysięcy damage'u, czterysta osiemdziesiąt. A ten już nie gra, nie ma fiolek, a ma sto sześć. Czyli ta waza jest łatwiejsza. Dobra. Ten J-Man jest za trudny. Uuu, ty to w ogóle jesteś już koks. sto pięćdziesiąt siedem, ten też w fiole poubierane. sto sześćdziesiąt sześćset, ryzyk fizyk. Dobra, okej. Tamika. Mm. Ryzyk fizyk. Aj. Sylwia z Blockmasterów. O, Blockmasterów. O, nawet jakiegoś gracza, który miał fiolkę zabiłem, ale draka. Ale draka. Aj, ten za dużo healthu miał. Mm, ten to już w ogóle... Uuu, patrzcie, tego itemu brakuje na S trzydzieści cztery, ale jaja. Ale jaja. No tak czułem, że za dużo tego healthu. Ale ty już masz mniej healthu. I dasz klaser. Nie dasz, czyli już miałem tą broń. Okej, moi drodzy, to co tu jeszcze możemy ciekawego zrobić, jak już wszystko zrobiliśmy i nie dostaliśmy kluczyków? Chyba nic. Chyba nic. Pozostaje nam po prostu przeczekać do jutra. Poszukać jutro klucza na dziewięćdziesiąty piąty level. Poszukać trzeciego pupyla. Kamień robię, robię, okej. Poszukać trzeciego pupila w ziemi, pokarmić to towarzystwo. Eee, jutro, jakby się znalazło ten klucz na dziewięćdziesiąty piąty level, to następnie jest na sto dziesiąty. Hmm, czy to się da radę? Powinno się może i nawet dać radę z tego wbić sto dziesiąty. A raczej, no zobaczymy, zobaczymy jutro jak pójdzie, bo jeszcze jest awka przecież. Hmm, jeszcze coś w pupilach powygrywamy, jakieś środowiska. Eee, Wszystko zależy od tego, jak szybko ten kluczyk wypadnie i jak nam to dalej wszystko poleci. A za dzisiaj wam bardzo, bardzo dziękuję. Pamiętajcie o łapkach w górę. To wy jesteście współtwórcami tej serii i to wy będziecie oglądać kolejne odcinki. Trzymajcie się, hejka i pa pa!